Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców i hodowczynie. Dzisiaj jesteśmy w Legnicy, dwieście siedem, właśnie okręg Legnica. Jesteśmy u kolegi Mariusza Ankusa i kolegi Rafała Szwedzika. Tutaj właśnie Mariusz, czołowy hodowca tej ziemi. Także dzisiaj jesteśmy tutaj u nich, kolejny odcinek, jeśli chodzi o stosowanie produktu Cest Pharma w czołowych hodowlach. Tutaj Mariusz troszkę już stosował tego już w tym sezonie, także później nam opowie, jak to u niego wyglądało. A kolega Rafał też tutaj stosuje w swojej hodowli już taki teraz większy pakiet, także porozmawiamy o tym właśnie, co się u nich dzieje w tej hodowli, co się działo dotychczas, jakie są plany na ten sezon. Także zapraszamy.
Witam.
Witam.
Yy, w produkty Cest Pharma yy, ja testowałem już w styczniu. Yy, Dzwoniłem właśnie do yy, taty. Współpracuję z nim cztery lata. No i zaproponował mi taką sytuację, czy bym nie chciał wypróbować nowych produktów Cest Pharma. Ja powiedziałem, że z miłą chęcią, tylko że akurat ja lotuję na gołębie młode i no niestety muszę zagrać zawsze y, trzy loty na sto procent, no i po prostu nie chciałbym ryzykować.
Mhm.
Y, I dlatego, dokładnie, i dlatego porozmawiałem tu z moim przyjacielem, znamy się od pieluch.
Z czymś nowym.
Tu lotuję też u niego, tu jest mój gołębnik rozpłodowy, tam jest gołębnik lotowy. No i rozmawialiśmy na temat tego produktu, no i on się zgodził, że, bo on leci na stare gołębie, że możemy to przetestować. No i to był chyba luty, jak się nie mylę, gdy tata przesłał mi te produkty i zainteresowały mnie dwa produkty, właśnie proteina i aminoforte.
Gdzieś tam.
Zacząłem to stosować właśnie w gołębniku rozpłodowym. Dawałem go trzy razy w tygodniu, fajnie młode rosły po tym, gołębie fajnie karmę pobierają. Super jestem zadowolony właśnie z oleju tam Healthy Oil, tak.
Healthy Oil.
Super, dlatego że tam jest kilkanaście tych olei. Z automatu czy się zioło poda, czy jakieś, nie wiem, inne rzeczy, to fajnie ten kał się zawęża, czy minerały, akurat ja używam też cztery razy w tygodniu minerały, fajnie się ten kał zawęża.
Czy minerały, tak.
No i później wchodziliśmy w etap lotowy. Pokażemy gołębie, pokażemy, jak ja to po prostu robiłem.
Dokładnie. Wygląda jak to.
Mogę powiedzieć, że jesteśmy po trzech lotach treningowych, trzydzieści, czterdzieści, siedemdziesiąt kilometrów. Gołębie przyleciały naprawdę fenomenalnie. Nawet wczoraj mieliśmy trening razem ze Zbyszkiem Kociubą.
Super, nawet porównywaliśmy czasy, to mielibyśmy po prostu cztery gołębie nawet szybciej. No ale to wiadomo, to są treningi, a nie inne rzeczy. Uważam, że produkty na pewno działają z tego względu, że widać po gołębiu, po kale, po puchu. Yy, samiczki szczególnie nam mega trenują, jestem w szoku, no czterdzieści czterdzieści jeden minut ich nie ma, po prostu znikają.
No, czyli tak, jest petarda.
Także yy, chodzi o te produkty, będziemy lecieć, będziemy na pewno rozmawiać, Rysiek, z tobą, będę rozmawiał z tatem, informował. Yy, no ważnym produktem, którym nie mogę ominąć, jest Mobil, którego używam cztery lata.
No, tak.
Uważam, że no dla mnie to jest strzał w dziesiątkę yy, yy, z produktem. No co, możemy wejść na gołębniki.
Dokładnie, także będziemy podglądać, ale póki co idziemy zobaczyć do gołębnika, jak to wygląda, porozmawiamy o metodzie, ile czego jest przeznaczone powiedzmy na lotę i jak to wszystko wygląda. Także zapraszamy. Teraz jesteśmy tutaj u Rafała w gołębniku. Mariusz nam trochę powie o ich tajnym barku, tutaj, który widzimy za właśnie Mariuszem.
No, tak jak widzimy tutaj, jest to gołębnik Rafała, troszkę go przerobiliśmy. W tamtym roku mieliśmy też, on miał problem właśnie z drogami oddechowymi, później pokażemy, jakie przeróbki yy, zrobiliśmy. Yy, chodzi tutaj o sytuację, no to powiem, jak ja to robię, no w tak przybliżeniu. W poniedziałek daję amino z energią, z Belgasolem po przylocie yy, do picia. I uważam, że ten produkt, który po prostu wcześniej używałem, yy, na przykład tego produktu, i uważam, że nie ma sensu teraz dawać, dlatego że jak wejdę w energii, że mam bardzo dużo białka, aminokwasy, yy, Belgasol, yy, wszystko fajnie to nam komponuje.
Mm. Tak. To już jest petarda.
Tak. Chodzi o karmę, to na karmę dajemy minerały z propolisem, co nie?
Mm.
To jest u mnie podstawa, którą y, u nas jest, co nie?
Okej, tak, tak, to jest mikstura twoja oczywiście.
We wtorek jak dajemy, dajemy morkoncentrat, dajemy z proteiną, ale dajemy raz dziennie, żeby było jasne, co nie?
Proteiną. Tak, żeby nie przedobrzyć.
Robiliśmy, Rafał, wcześniej, że dwa razy dawaliśmy, nie?
Dwa razy dziennie, no rano i wieczorem.
I to było takie, kurde, ten i raz. I oczywiście zaś i w tym momencie idzie nam mobil, co nie?
Jasne. Okej.
Od wtorku dajemy mobila, którego stosuję od czterech lat. Uważam, że to jest środek, który jest bardzo y, y, dla mnie ważny. Y, daję go we wtorek y, do picia, cały Boży dzień. Y, na karmę idzie koncentrat y, z proteinami. Y, w środę dajemy sodochol na karmę z y, biotikiem i wchodzimy już z karnispeedem.
Okay. Jest jasne.
To jest taka środa. Czwartek robimy tą samą sytuację, Carni Speed Wchodzimy z żelem oksygen. Ej, przepraszam.
Z Healthy Oil, tak, z olejem i proszek kondycyjny Fly Power.
Tak. I tak, super, to jest super taka sprawa.
Tak, to jest dobry zestaw. Dokładnie.
No i uważam, że no, no co tutaj dalej, no na razie jest to tak przełożone, a jak to będziemy po prostu będziemy jeden tydzień tak dawać, drugi tak, jeżeli coś nie wyjdzie, to będziemy później to przekładać, bo tutaj mamy plan, że troszkę to jest wszystko inaczej zrobione, ja po prostu się sugeruję teraz inaczej.
Jasne.
Nie produktami, które są napisane na przykład Cest Pharmy, tylko co mają w środku one.
Mhm. Tak.
I jeżeli ja uważam, że to jest białko, to białko, jeżeli L-karnityna, to L-karnityna i przekładam to po prostu na swoje y, dni.
Dokładnie.
No co tu więcej można powiedzieć, no super środek, yy, tak.
Tak, do higienizacji, do czyszczenia wody. Nie jest to klasyczny zakwaszacz.
I ja zapomniałem jeszcze powiedzieć o tym właśnie, bo ja właśnie to stosuję właśnie z mobilem, co nie?
O! Czy już to tak, tak.
Także ja to też testowałem, nic się tutaj nie wchodzi, jakaś reakcja, także tutaj jest ten środek y, y, też bardzo fajny. Ja myślę, że on tak nie zakwasza wodę jak te inne zakwaszacze, co nie?
Dokładnie.
Ale on ma tam te pierwiastki, które mają tam te śladowe, że to jest po prostu taki środek, który uważam, że jest super. Nawet tato mówił, że to super.
Tak, dokładnie. To jest troszkę inne podejście, bo wiecie, zakwaszacze bardzo drastycznie e, zmniejszają P H, żeby te mikroby, mikroby nie miały tam jakby po prostu podejścia. A tutaj troszkę się inaczej to dzieje i no widać, że jest to skuteczne.
Chodzi o środki wasze, no oczywiście ich od lat używam, to tato doskonale wie, to wszystko idzie tutaj, chodzi o rozpód, nie?
Tak, tak, czyli, tak, bo wiadomo, tutaj też u nas naturalne rzeczy, także to się fajnie komponuje.
To nie, że tylko, bo tutaj akurat mamy, Rafał ma szafę zrobioną na ten, na lotowy, tam z drugiej strony będzie przerabiał też sobie, żeby mieć tu osobno,
Jasne.
Tak, bo tu na młode będzie.
tu osobno.
Dobra, to co, idziemy poglądać teraz wasze gołębie, porozmawiamy o metodzie.
No pokaż, Rafał, jakąś tam samicę. Metodę może zrobimy, pokażemy.
Mamy akurat samiczki.
Tu samiczki ładnie.
szesnaście samiczek do lotu, jedna akurat, kurde, coś nie wróciło.
Wczoraj przepadła. Pod wiatr miały i
Taka Rafała super samica właśnie, która szesnaście sześćdziesiąt.
Ale Rafał.
Możemy pokazać, jak one wyglądają na tych produktach.
Zdrowa pierś, tak. Dokładnie, tak, widać, że dobrze, to jest fajnie nakrwio-, ukrwione.
Ukrwione są naprawdę mega.
Tak. Puch. Jest piękna, tak.
Także no co tu dużo. Najważniejsze tutaj, jeżeli jest już bryła pudziana, to jest dobrze.
Tak. Dokładnie. To jest dobry zaczątek na wielkie sukcesy.
Miejmy nadzieję.
No i tu są samczyki, Rafał, idź tam pokażę. Bo tu jeszcze będziemy to, co mówiliśmy, nie?
Tu są samczyki.
Przerabiać, bo tu wcześniej było do końca i było mega ten.
Aha, a teraz będzie...
Tu są pleksy, bo były strasznie te przeciągi.
No właśnie, żeby nie było za...
Yy, troszeczkę tutaj właśnie zamówiliśmy płytę jeszcze, tutaj będzie jeszcze zrobione inaczej, tu przerobiliśmy już ten wlot, też będzie obudowany. Yy, już tak jak widzisz tutaj, powietrze fajne, ale nie wieje, co nie, nie ma tego.
Tak, tak, już jest... Dokładnie, dokładnie. Jest cyrkulacja, ale nie jest to właśnie halny. I teraz pokażemy troszkę właśnie tutaj samców.
No pełne koryto oczywiście to jest podstawa, nie?
Tak.
Tak. Zaraz pokażemy też jednego.
Dobra, chodź, pokażę jakiegoś właśnie...
Czekaj.
No. Piękne też są, tak. Teraz ogólnie chciałem was jeszcze spytać, jeśli chodzi o wasze tutaj gołębie, głównie z jakich linii właśnie tutaj są wasze gołębie? Jaką metodę stosujecie? Jakie są plany na ten sezon? Ile tutaj chcecie wystawić właśnie, powiedzmy, do lotów? Jak to mniej więcej u was się odbywa?
Gołębie są, <clears throat> można powiedzieć, w stu procentach, sto procent moje gołębie. Jest trochę gołębi, gdzie nie możemy na pewno zapomnieć o Zbyszku Kociubie, o Mateuszu Kostroju, dlatego że dwa lata temu Rafał, jak zaczynał, zakupił parę gołębi od Zbyszka Kociuby i od Mateusza.
I od Mateusza, no.
No i w tamtym roku nie leciał na stare gołębie, tylko poleciał zaś na młode. No musimy powiedzieć, że w tamtym roku zrobił trzeci wynik w oddziale, trzeci wynik w G M P, w okręgu, już trzeci w okręgu.
Trzeci.
Myślę, że na dwuletnią, można powiedzieć, hodowlę wyniki jakieś już tam się pokazały. Co gołębie? Jakie gołębie? No gołębie to no ode mnie, no tutaj mam praktycznie wszystkie te gołębie i Zbyszka Kociuby.
Pod nosem, także nie muszę chodzić daleko.
Jasne.
Metoda, no u mnie metoda jest prosta, no pełne koryto i, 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 i z tego nie, nie schodzę, nie zmieniam.
Czekaj,
Na karmach lecimy Zontiens, Jerry Plus, sto osiemdziesiąt dwa, Dynamik, to są karmy, które
Czyli Bajersik, tak.
Używam od lat i tego się trzymam, nic nie zmieniamy.
A powiedz mi, Mariusz, jeszcze jedną rzecz tak dla nie wszystkich właśnie wtajemniczonych w twoją hodowlę, bo tutaj mówisz właśnie, że tutaj e, macie tych gołębie, a jaka jest w ogóle twoja linia, które właśnie tutaj się wywodzą właśnie gołębie od tutaj kolegi Rafała?
<clears throat> Linia to się zaczęła tak naprawdę po moim tym rozpłodowcu Tirze i małym Tomie od y, Tatka Pałki.
Mhm.
Y, później zacząłem wchodzić w linię Heremansa trzy lata temu, y, czy cztery lata temu, już nie pamiętam, y, zacząłem wchodzić w linię Henry Mentena. Na dzień dzisiejszy, no wszyscy wiedzą, mamy dwadzieścia cztery sztuki oryginalne. Yy, no są to już ostatnie gołębie, bo Henry Menten już nie żyje.
Tak.
Yy, no i nie zmieniamy, nie wchodzimy w żadne inne gołębie. Na pewno weszliśmy jeszcze w nową linię gołębi na pięćset kilometrów. Yy, są to gołębie od Dave'a. Yy, ale te gołębie będą dopiero testowane, także nic o nich nie możemy powiedzieć więcej.
Zobaczymy co w przyszłości.
Dokładnie.
Okay, teraz po pierwszej części, gdzie byliśmy w gołębniku właśnie u Rafała, teraz idziemy do Mariusza, do gołębnika rozpłodowego. Także Mariusz, oprowadzaj, mów co tu się dzieje, co tutaj w twoim magicznym barku jest.
Chodź, chodź.
To widzimy miks też właśnie produktów, troszkę z Renfrida. Jest jakiś właśnie tutaj właśnie produkt z Columbexu na biegunkę. Produkty z Cest Pharmy i tutaj troszkę jeszcze innych rzeczy. Także widać, że Mariusz też właśnie tutaj stosuje swoją wypróbowaną.
Tak jak mówiłem, no proteina dla mnie, amino, bo używałem cały czas Tsunami Forte, no ale uważam, że bardzo dobry jest produkt.
Tak.
Yy, dla mnie jest już sprawdzonym produktem. Yy, myślę też cenowo jest bardzo dobrym, no co tutaj nie ma co tu dużo yy, mówić.
Oczywiście.
No produkty, no to olej, tak jak mówiłem, no dla z niego jestem mega zadowolony, minerały yy, od doktora Mariena, <clears throat> zioła, mój chrzan robiony, płatki B M W, karma.
Tak.
Tak jak widać, to jest moja karma zrobiona y, dla moje zamówienie w, w, z firmy Eupol.
Okej, tak.
No i tam taka troszkę słabsza jest.
No, ale to widać też mocno.
I tu jest taką drugą rzeczą, to jest karmy proteinowe.
Białeczko, żeby była energia.
Tak jest. No i tutaj jest gołębnik rozpłodowy. Mamy najlepszego rozpłodowca.
O, chciał uciec.
Jest to gołąb z trzynastego roku. Jest to syn tego tira. Wszyscy go znają, także dużo nie ma co o nim mówić. Wydał już kapitalnych gołębi.
A, tylko po pokazać go do kamery.
Tu pokażemy.
I jak tu cię w rozpłodzie w tym roku wyglądało? Ilo...
Powiem tak. Jest to trzeci lęk gołębi, bo jak widać to jest bardzo mały y, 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 gołąb. Tutaj są po prostu mamki. No dla ciekawostki trzy gołąbki w misce.
Tak. Czyli jest wigor, jest progres.
No mocny nacisk robimy na zdrowie, na naturalne rzeczy.
Tak, widać, że kał jest zwarty i tak jak ma być. Także produkty działają.
Także produkty działają. To jest ważne, że, że po prostu yy, podaje się, to nie ma tak, że bo to od razu można pierwszą rzeczą, którą zobaczyć, to pokalec, nie? Bo z automatu już jest on luźny, wodnisty.
Dokładnie, tak, to jest... Tak.
Są mutki, które zawsze tak rzucam. Za dwa dni zabiorę te, bo to są gołębniki, gołębie przygotowane na wspólny gołębnik i takie młode, tak jak tu są w misce, idą tam na dół i już są, rodzice je karmią tam na dole.
Mm. Tak, tak, tak. Usamodzielniają się.
Tu najważniejszą rzeczą, którą jest, to jest produkty te są cały czas dosypywane dzień w dzień do pełna.
Dostępny, tak.
Gołębie sobie go...
Micha pełna, tak jak ty mówisz.
Tak, one same sobie pobierają. <clears throat> To wszystko. No co tutaj można powiedzieć? No bo linia gołębi to tak jak powiedziałem. Yy, statka pałki został mi tir, został mi sześćset pięćdziesiąt jeden, córka trzynaście sześćdziesiąt. Większość to wszystko są gołębie Henry Mentena. I tutaj jest córka tego mojego podstawowego samca, Tir razy Heremas, właśnie są teraz jajeczka tam.
No tutaj z tego.
Tak, to jest podstawowa para.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Tir razy Heremas to jest córka ich. W tym roku jest cztery młode. Zobaczymy,
Jak to będzie w tym roku?
jak to będzie też w tym roku. No i tyle, no co tu więcej.
No dokładnie. Czas poka- i sezon pokaże. Dokładnie.
Dokładnie. No myślę, że w tamtym roku wyniki były fajne, jak i na wspólnych gołębnikach, zresztą z tatem rywalizowaliśmy.
Dokładnie, <laughs> tak.
Także miał, y, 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 myśmy mieli chyba drugą lotniczkę, on miał pierwszą lotniczkę, mieliście, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Mm. W kategorii młodych, no to polecieliśmy kapitalnie, zobaczymy w tym roku, no w tym roku jest ciężej, nie?
Ekstra, dobra.
Bo mamy tylko trzy loty, wszystko na sto procent.
Dokładnie.
Także przykładamy się na młode, ale do tej pory pomagam Rafałowi tutaj, yy, zajmuję się, śmieję się, że jestem jego prywatnym pielęgniarzem.
<laughs> Tak. No, do, dobrze trafił.
Yy, a naprawdę tak, ale chciałem po prostu naprawdę przetestować te produkty, bo uważam, że no są super, co nie?
Lepiej nie mogłem. Dokładnie.
Ja stwierdzam, yy, zresztą to już dwie osoby, bo zawsze tam do was telefony daję, to mówią, że od Ankusa są.
yy, to już tam yy, też wzięli, też zadowoleni są, co nie?
Tak, tak, produkty naprawdę się bronią, a zresztą też czas pokaże faktycznie. U nas w hodowli one już są drugi rok i widać, że faktycznie no dają rady, tak? Także
Zresztą powiem inaczej. Na swojej drodze poznałem tatę, to on mi, pamiętam sytuację mobila, no to y, on go stosował w poniedziałek. Ja mobila stosuję, tak jak mówiłem, y, poniedziałek, wtorek, wtorek, a nawet i środa, czwartek, także y, dla mnie mobil jest super y, sprawą. Y, inne produkty, y, które były wprowadzane, to tato mi dużo pomagał, dlatego mu zaufałem. Ale mówię, ja nie mogę zmienić sytuacji takiej, że ja nie mówię, że to może być sto razy lepiej, ale dzisiaj mamy trzy loty.
oczywiście.
Gdybym ja leciał na stare gołębie, nie ma problemu, ja se testuję boks i, i nie ma tematu. Na młode muszę się trzymać sztywno swoich y, y, jakichś tam, za duże ryzyko, żeby tam...
Dokładnie. Za duże ryzyko przy takiej... Dokładnie, dokładnie. Coś kombinować, coś zmieniać, jak coś jest dobrego, nie? Tak naprawdę. Dobra, to co, idziemy dalej. Wychodzimy z rozpłodówki i zapraszam na zewnątrz. Teraz jesteśmy przed gołębnikiem, nam młody Mariusza, także nam troszkę on opowie, co tutaj się dzieje.
No tak jak widać zmiany, zmieniliśmy blat. W tamtym roku mieliśmy szerszy, właśnie tam teraz jest u Rafała on. Tu daliśmy teraz szerszy blat. Z tego względu, że miałem tu ten tunel i z tego tunelu za bardzo nie byłem zadowolony.
Ta.
Teraz super siadają bezpośrednio.
Ta, lodowisko jest, widzę, jak na Tupolewa.
Ten, tak. To się teraz jak jest, to one tak siadają. A w czasie lotów się chowa to. Tylko zostaje nam yy, tutaj.
Tak, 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 jasne. Tylko małe, oczywiście. Dokładnie. Co, wyjdziemy troszkę do środka zobaczyć, co? Jest drużyna pierścienia młoda.
Tak. Są to gołębie z trzech lęgów. Są to gołębie jedne, które wyglądają już jak roczne. To akurat od Przemka Jędrzejczaka. W tym roku wymieniliśmy się, on dał mi pięć samczyków, ja mu pięć samiczek.
Mhm.
No mam ten rozpód mały, bo wiadomo, można by było y, zrobić to inaczej, no ale po prostu ja nie zmieniam swojej taktyki.
Tak, też jakość, nie ilość, nie?
Tak jest. No i tak jak widać, no pełne koryto. Dzisiaj gołębie miały kąpiel, raz w tygodniu jest kąpiel.
No tak, pogoda sprzyja, także kąpać się mogli.
Jedne się pierzą, drugie są wypierzone. Yy, metoda to wiadomo, wszyscy wiedzą, żaluzja w dół. Ona już powinna być zasunięta, bo mamy osiemnastą, także już powinno być zasunięte, bo wcześniej robimy o siedemnastej, jak się wydłuża dzień, to robimy o szesnastej, co nie?
Jasne.
Yy, osiemnastej.
Wczoraj wam przyblokowałem, także można im robić już noc. I co, idziemy dalej.
Faworyt od Zbyszka Kociuby. Musimy podziękować mu przy okazji. To jest prezent dla mojej Oli.
Jasne, pewnie. Super.
Uchował samiczkę płową, bo moja Ola lubi płowę.
O.
W tamtym roku był płowy, fajnie leciał i zginął, Boże
To
Na, os-
kochany.
jest na wymiankę.
na ostatnim locie, nie?
O Jezus, co ja miałem.
Ojej, no tak. Jest na wymiankę.
Tak, przy okazji, jeżeli ten, to chciałbym też podziękować Oli, no bo też mi dużo pomaga przy gołębiach. To nie jest też tak.
Jasne.
Jak gdzieś tam wyjeżdżam, no to Ola się tym zajmuje. A jak gdzieś jadę dłużej, to i Rafał chodzi, co nie? Także tutaj się razem wspieramy.
Jasne. Pięknie to wszystko wygląda. Co, idziemy dalej.
Cele, tak jak widać, później w czasie lotów, bo tam jest drugi przedział.
Mhm.
W tamtym roku leciałem cały czas po prostu tak jak ten, a w tym roku chcę się zabawić. Yy, miska, dwadzieścia samiczek tu, dwadzieścia samczyków tu. I okrążka, co nie.
Okej. Tak, tak, tak.
Także zobaczymy, jak to wyjdzie w tym roku.
Jasne. Pięknie wszystko wygląda. Dobra, idziemy dalej. Na koniec chciałem tutaj podziękować kolegom za zaproszenie do hodowli, za możliwość tego, że będą sobie tutaj właśnie sprawdzać te produkty. Widać, że część już no wcześniej tutaj u Mariusza się sprawdzała, teraz będzie podglądać bardziej tutaj właśnie Rafała. I co, ja chciałem jeszcze zaprosić do naszej zabawy, do konkursu, gdzie każdy, kto do końca kwietnia kupi jeden produkt z Cest Pharmy na naszej stronie W Kozi Gołębie, będzie brał udział w konkursie, gdzie do wygrania jest pięć pakietów lotowych naszej firmy Columbex. I dodatkowo też nowość u nas, każdy, kto kupi na naszym sklepie internetowym za minimum dwieście złotych, będzie miał darmową przesyłkę, wystarczy w okienku kupon promocyjny wpisać hasło dostawa i wtedy właśnie będzie miał tą dostawę gratis. Panowie, ja dziękuję za zaproszenie, chciałem się z wami pożegnać, będziemy was tutaj podpatrywać, co się dzieje w waszej hodowli, gdzieś tam w środku sezonu, pod koniec sezonu będziemy się po prostu wymieniać informacjami, także ja dziękuję, dobry lot.
No, na zakończenie, tak jak właśnie wspominasz, będziemy yy, dzwonić, zresztą ja z tatem często rozmawiam w czasie lotów. Także yy, każdy lot, który będzie odbyty, będziemy jakoś tam informować Was, jak to się tam <clears throat> klasyfikuje na skalę oddziału.
Dokładnie.
Yy, lecimy dystans yy, trzysta, ale tutaj yy, może też się uda pięćset, zobaczymy jak to wszystko będzie. Bo moim konikiem to wszyscy wiedzą, że to jest trzysta kilometrów. No i tyle. Też chciałem podziękować tutaj tacie z góry, no bo w jaki sposób yy, jakaś nowa wiedza, yy, nowe produkty, no bez tego się nie da, no nie ma co się oszukiwać.
Jasne.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy zadowoleni, a resztę wszystko to już kartka na oddziale mi się
Dokładnie, dokładnie. Tego się nie da oszukać. Także wszystkiego dobrego, dobry lot.
Dobry lot.
Dobry lot.